Samemu zwracać uwagę na to, co jest opinią, a co jest informacją, faktem. Kolejna związ- sprawa związana z tym modelem biznesowym to jest niechlujstwo dziennikarskie. Niechlujstwo dziennikarskie, które powoduje, że w pogoni za ciekawą informacją, w pogoni za informacją szokującą, poda się dalej informację nieprawdziwą. Podam teraz y, przykład kolegi po fachu, pana Krzysztofa Stanowskiego.
Zaczynajmy od naszego pana e, Witolda.
Witka, znaczy się naleśnika.
Tak jest. Witku, nasz ty kochany, mordeńko, jak my cię lubimy. Ty, chłopie, nam zrobisz połowę programu. Witek bowiem postanowił dopaść prawdę, to znaczy Ziobro.
A, a, a ścigał Ziobrę czy prawdę?
Ścigał się z rozumem i trafił na manowce. Sami zobaczcie, no bo każdy komentarz nasz jest nieudolną podróbką talentu tego niebywałego naprawdę trefnisia.
Komisji nie jest dochodzenie do prawdy, tylko dochodzenie do Zbigniewa Ziobro coraz bliżej, więc będziemy Ziobro wzywać do skutku i na pewno z tej drogi nie ustąpimy.
To jest serio film, czy to jest sztuczna inteligencja?
Ale ja, ja, ja doceniam. Po raz pierwszy usłyszeliśmy prawdę.
Ale jak?
No,
Jak on mógł powiedzieć, że mamy w dupie prawdę właśnie?
no ale to, to powiedział, no czego oczekujesz od polityków? Żeby właśnie ta szczerość z nich wypłynęła. I wypłynęła. Każdym porem.
<laughs> Witkowej skóry.
Tak.
Odklejmy się na moment tych podziałów politycznych. To nieważne, co to jest za poseł, z jakiej partii. Niech zwrócą Państwo teraz uwagę, jak wygląda szerszy fragment tej wypowiedzi.
I również ta daremna próba jego obrony przez Wiplera poświadcza, że oni działają tutaj w jakimś porozumieniu, że rolą pana posła Wiplera w tej komisji nie jest dochodzenie do prawdy, tylko dochodzenie do Zbigniewa Ziobro coraz bliżej, więc będziemy Ziobro wzywać do skutku i na pewno z tej drogi nie ustąpimy. Że rolą pana posła Wiplera w tej komisji nie jest dochodzenie do prawdy, tylko dochodzenie do Zbigniewa Ziobro coraz bliżej, więc będziemy Ziobro wzywać do skutku i na pewno z tej drogi nie ustąpimy.
No to jest, proszę Państwa, manipulacja. I manipulacja wynikająca z niechlujstwa. I tutaj też to jest trochę <laughs> śmieszne, bo akurat mówimy o osobie, która sama miała pretensje do dziennikarzy, że podają dalej niesprawdzone informacje, gdy dotyczyło to jego.
Jak dostajecie jakiekolwiek nagranie, to zamiast coś sprawdzić, zamiast poklikać trzy minuty, więcej nie było trzeba. Nawet nie pomyśleliście o tym, żeby to zweryfikować, bo dostaliście coś, co się zgadzało z waszymi oczekiwaniami. I to wystarczyło za całą, za całą weryfikację. E, jesteście naprawdę beznadziejni.
W takiej sytuacji, gdy coś takiego okazuje się nieprawdą, no to wypadałoby przeprosić albo przynajmniej wyciąć już ten fragment, żeby go nie było, bo to jest no, nie w porządku po prostu. Nie w porządku wobec tego posła i nie w porządku wobec widzów, których nadal na bieżąco się manipuluje.